Witam panią redaktor.
Witam pana. Co tu robisz?
Przypadek?
Nie wierzę.
Jak chcesz. Przyszedłem zaprosić cię na lody.
Pracuję, jak widzisz.
Myślałem, że robisz to dla przyjemności. Słyszałem, że zajmujesz się nadziejami polskiej literatury.
Tak. Moi podopieczni pracują tam.
Nie lepiej, żeby ćwiczyli styl, a nie mięśnie?
Pisarz powinien poznać przedmiot swojej twórczości, a oni będą pisali o odbudowie.
Aha. A ty? Dlaczego jako pierwsza złapałeś za łopatę?
Bo robię to, co czuję, że powinnam robić.
Mhm.
Ty też powinieneś.
A ja uważam, że każdy powinien robić to, na czym się zna.
Tak? To na czym się znasz?
Na niczym. W tym świecie na niczym.
Pracujesz z nami? Czy odchodzisz? Jak zwykle.